Cześć, z tej strony Beata, witajcie serdecznie na moim kanale. Bardzo się cieszę, że postanowiłyście włączyć ten odcinek dzisiaj, ponieważ mam nadzieję, że zaprezentuję Wam kilka fenomenalnych sztuczek, których nauczyłam się na przestrzeni tych dwudziestu, no dobra, trzydziestu paru lat, ale nie będziemy tutaj mówić o wieku. No ważne na tyle, ile kto się czuje. <laughs> Także jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy i spodoba Wam się ten filmik, to bardzo Was proszę, rozważcie być może subskrypcję tego kanału. Możecie tutaj oglądać filmy z działu moda, uroda, vlogi z życia codziennego, wnętrza oraz od czasu do czasu takie filmy poradnikowe. Ale nie przedłużajmy już teraz i przejdźmy do właściwego tematu filmu. Tak, tak, jestem dzisiaj przygotowana, spisałam sobie wszystkie modowe triki, które przyszły mi do głowy, których kiedyś użyłam i które mam nadzieję Wam również się przydadzą, więc myślę sobie, od czego by tu zacząć, może od numer jeden po kolei. Domyślam się, że zdarzyło Wam się zapewne nieraz założyć koszulkę bez rękawów albo jakiś top, spod którego niestetycznie wystawały ramionczka od stanika. Wówczas lecimy do szuflady i szukamy biustonosza bez ramionczek, który będzie komfortowy, wygodny i nie będzie nam się ześlizgiwał. Okazuje się, że ten biustonosz, który powinniście dzisiaj założyć, jest w praniu albo po prostu go nie kupiłyście. No to co teraz zrobić? Mam tutaj taką drobną sztuczkę, drobny patent, który idealnie się sprawdzi. Weźcie spinacz biurowy. Najlepiej, żeby to nie był taki metalowy, najlepiej, żeby on był pokryty taką gumeczką, wiecie, żeby po prostu metal nie dotykał naszej skóry, bo czasami to może spowodować reakcje alergiczne, więc ja mam tutaj takie spinacze, które są powlekane gumeczką i możecie sobie zahaczyć o ramionczka i problem z głowy. Natomiast jeżeli spinacz nie brzmi do końca fajnie, to możecie również to zrobić za pomocą gumki do włosów. Polecam, patent sprawdzony. No i problem niestetycznie wystających ramionczek spod koszulki rozwiązany. Kolejny trik, który możecie zastosować w momencie, jeżeli kupiłyśmy obuwie, które jest wykonane ze skóry, które po prostu jest delikatnie przyciasne i mamy nadzieję, że ono się trochę rozejdzie, ale po prostu nie mamy czasu, żeby spacerować w tym obuwiu po domu, albo po prostu buty, które kupiłyśmy, no delikatnie są za ciasne i nie wiemy, co z nimi dalej zrobić, to możecie wówczas użyć takich specjalnych prawideł do obuwia, które możecie dostosować odpowiednio do swojego rozmiaru i nie dość, że możecie rozciągnąć obuwie wszerz, czyli po prostu przekręcacie sobie tą rączką w jedną lub w drugą stronę, dostosowując adekwatnie do tego, jak chciałybyście, żeby to obuwie się rozciągnęło, albo po prostu możecie nawet zapiętkę troszeczkę rozszerzyć. Także to jest genialne i fantastyczne urządzenie, które możecie dostać zapewne na Allegro, bo jak nie wiemy, gdzie co kupić, to ja pierwsze co lecę na Allegro i sprawdzam, czy czegoś fajnego, ciekawego nie mają.
Ale jeżeli nie chcecie wydawać pieniędzy albo po prostu no nie macie jeszcze tego prawidła, a chcecie założyć na przykład buty już niedługo, to wówczas polecam Wam zastosowanie takiego fajnego patentu, a mianowicie bierzecie sobie woreczki zamykane strunowo i napełniacie je wodą. Takie woreczki napełnione wodą wsuwacie do swoich butów i wkładacie do zamrażarki najlepiej na noc. Oczywiście najlepiej by było najpierw uprzątnąć tą zamrażarkę i jakoś zabezpieczyć, no położyć po prostu na jakimś worku te buty, no bo wiadomo, jedzenie i buty to może nie do końca e, fajnie brzmi, ale na przykład możemy sobie opróżnić jedną szufladę, którą przeznaczymy po prostu akurat teraz na te buty, a później to posprzątać. I słuchajcie, wiadomo jak to działa, woda się zamraża, zwiększa swoją objętość i wówczas macie domowym, szybkim sposobem na drugi dzień rozciągnięte obuwie. Mam nadzieję, że będzie pasowało. Kto chodzi na siłownię albo biega, ten zapewne podziękuje mi za ten patent. No chyba że oczywiście go słyszeliście już wcześniej, no ale zakładam, że nie. Nasze obuwie sportowe potrafi przejąć niezbyt przyjemne zapachy i ciężko się czasami tego zapachu pozbyć. Co więc należałoby zrobić? No oczywiście fajnie by było móc wrzucić te buty do pralki, ale po pierwsze ja bardzo często się boję, że te buty mi się rozkleją i będą już do niczego, więc tak naprawdę rezygnuję z pralki. Po drugie, nie mamy czasu, no bo te buty muszą wyschnąć, muszą się wyprać i to wszystko jest długotrwałe, więc proponuję do obuwia sportowego nasypać sodę oczyszczoną i zostawić ją na noc. Soda e, dzięki swoim właściwościom absorbuje nieprzyjemne zapachy. Oczywiście sodę możecie wykorzystać do lodówki oraz do innych miejsc, natomiast teraz mówimy o wskazówkach modowych, więc jeżeli nasypiecie sobie troszeczkę sody do buta, zostawicie na noc, rano najlepiej by było po prostu to odkurzyć, e, no i voilà, buty są odświeżone i na pewno zdecydowanie lepiej pachną. Kolejny patent możecie zastosować na co dzień, aczkolwiek mam wrażenie, że tak naprawdę najbardziej on się sprawdzi nam podczas podróży, ponieważ kiedy podróżujemy, mamy złożone w walizce nasze ubrania, one często się gniotą i nie w każdych hotelach jest żelazko, czasami trzeba po nie zadzwonić, a to zabiera nam dodatkowy czas i najprawdopodobniej tego czasu nie mamy, bo spieszymy się na spotkanie i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli nie posiadamy żelazka i na przykład wygniotła nam się klapa od marynarki, albo kołnierzyk, albo coś drobnego, to możecie wówczas użyć swojej prostownicy do włosów. Takie małe, przenośne urządzenie genialnie sprawdzi się do rozprostowania jakichś delikatnych zagnieceń. Szybki i prosty patent na zapięcie sukienki, która posiada zamek z tyłu. Ilekroć szykujemy się gdzieś do wyjścia, ale na przykład nie ma nikogo w domu, kto by mógł nam pomóc w zapięciu tej sukienki, to możemy sobie same pomóc. Bierzemy sobie kawałeczek sznurka albo tasiemeczki, wiążemy przez zamek, no i dzięki temu mamy taką przedłużkę, za którą łapiemy i z łatwością jesteśmy w stanie sobie same poradzić. Kobiety jednak potrafią. Następny temat może być dla niektórych z nas odrobinę drażliwy. Ja sama wiem, kiedy sama przez to przechodziłam, no to było to delikatnym utrapieniem, a mianowicie Kiedy przybieramy odrobinę na wadze, bo na przykład jesteśmy w ciąży albo mamy jakieś zmiany hormonalne, no po prostu takie rzeczy się zdarzają. Ale oczywiście mamy nadzieję, że niedługo wrócimy z powrotem do tej naszej wagi, więc nie chciałybyśmy kupować nowych biustonoszy, no bo przecież to jest inwestycja, biustonosz jest drogi, no i dalej chciałybyśmy używać tych, które tak naprawdę bardzo lubimy, ale one się po prostu nam nie zapinają z tyłu. Fenomenalnym rozwiązaniem, które ja używałam przez całą swoją ciążę, są po prostu zwykłe haftki, które możecie dostać w drogerii, w pasmanterii. Haftki dodatkowe, przez co przedłużamy sobie obwód pod biustem, no i jesteśmy w stanie nosić swoje ulubione biustonosze i nie musimy inwestować w zakup nowego stanika. Ile razy mi się to zdarzyło, to słuchajcie, to ja nie jestem w stanie policzyć, ale powiedzcie mi, czy też tak macie, jeżeli spieszycie się, szybko sięgacie po jakąś bluzkę, zakładacie i myślicie, że już będziecie biec gotowe do wyjścia, kiedy patrzycie, nieestetyczne plamy od dezodorantu na naszej bluzce. Jest to strasznie irytujące, no i przecież nie mamy ochoty wrzucać tej rzeczy od razu do prania, no bo przecież jest czysta i ma tylko plamę delikatną od dezodorantu i tak naprawdę drugim razem, kiedy ją wypierzecie i będziecie zakładać, to te plamy najprawdopodobniej też się pojawią. Więc takim fajnym, nowym patentem, który gdzieś odkryłam niedawno, to jest użycie welurowego wieszaka. Spróbujcie. Coś ma ten welur w sobie, taką tkaninę, taką powierzchnię bardziej chropowatą, która poprzez pocieranie jest w stanie usunąć nam ślady dezodorantu z odzieży. Spróbujcie, bardzo fajny patent. Znany i sprawdzony patent na oczko w rajstopie to jest użycie bezbarwnego lakieru do paznokci. Ja znam ten patent od czasów podstawówki, chyba, <laughs> słuchajcie, naprawdę od czasów podstawówki. Ale jeżeli nie chcemy się babrać z tym lakierem, no bo wiecie, mamy oczko i przecież kto ma przy sobie lakier do paznokci? W sumie kto nosi przy sobie lakier do włosów? No też nie, ale słuchajcie, to jeżeli chciałybyście wypróbować, to jest również fajny patent. Jeżeli macie jakieś rajstopy, jesteście na wyjeździe albo gdzieś, gdzie nie ma sklepu, gdzie mogłybyście kupić nowe rajstopy, no i musicie w tych rajstopach wyjść, to spróbujcie popsikać te rajstopy lakierem do włosów. Ten lakier po prostu, co on zrobi, to oblepi tą dziurę, przez co te rajstopy, to oczko nie będzie dalej szło, no i mam nadzieję, że ta dziura się po prostu nie powiększy, no i wytrzymacie do końca dnia. To jest patent, który wyniosłam ze swojej pierwszej pracy. Pracowałam wówczas w sklepie odzieżowym, no i bardzo często miałyśmy na wieszakach rzeczy, na przykład czarne, które wisiały obok jakiegoś puchatego, pięknego swetra. No i przez to te czarne rzeczy po prostu były oblepione, oblezione tymi białymi, brzydkimi kłaczkami, no i tak naprawdę nikt nie chciał kupować tej rzeczy. No a że wtedy, słuchajcie, no nie było tak dostępnych rolek do ubrań, to po prostu sięgałyśmy po zwykłą taśmę klejącą, której używałyśmy do pakowania paczek. Więc jeżeli skończyły Wam się rolki albo po prostu nie macie takiej w domu, no to sięgnijcie po zwykłą taśmę klejącą. Najlepiej było to troszeczkę grubszą do paczek, bo wtedy jest większa powierzchnia do ściągania tych kłaczków. I wystarczy tylko przykleić tą taśmę do naszego ubrania i szybko zedrzeć. I tym sposobem jesteśmy w stanie pozbyć się brzydkich paproszków z naszego ubrania. Ale jeżeli ten patent znałyście, to może zdradzę Wam jeszcze drugi patent również na to samo. Możemy sięgnąć po gumową rękawiczkę, delikatnie ją zwilżyć wodą i wówczas ściągniemy nadmiar tych farfocli z naszego ubrania i to się, słuchajcie, również sprawdza idealnie do ściągania sierści zwierząt, czy to z ubrań, czy to z foteli, czy na przykład z kanapy. Bardzo, bardzo gorąco polecam. Ja jako właścicielka dwóch psów naprawdę to się sprawdza. Następny patent stosuję od praktycznie zawsze. Słuchajcie, odkąd pamiętam, chociaż mam wrażenie, że wiele osób tak naprawdę dopiero niedawno go odkryło. Natomiast ja miałam z tym zawsze problem, ponieważ jako nastolatka nosiłam sporą ilość makijażu na twarzy, ale to już inna kwestia. No i kiedy się ubierałam, to zawsze był problem, żeby tego makijażu po prostu nie zostawić na białej bluzce, ani na jakimś golfie, który po prostu uwielbiam. No to jak to zrobić, żeby ten makijaż po prostu nam się nie ześliznął i nie wylądował na naszym ubraniu? I ja, wiecie, co jest najprostszym, najfajniejszym sposobem, który mi się sprawdza od lat, to po prostu, ja zawsze miałam długie włosy, słuchajcie, zarzucałam sobie włosy na twarz, przykrywałam całość i wówczas zakładałam golf albo bluzkę. Przez to nasza twarz nie ma styczności z materiałem, no i makijaż zostaje na miejscu. Ale oczywiście są jeszcze inne rozwiązania, na przykład bardziej delikatne dla naszej fryzury, dla naszej twarzy. Możemy sobie oczywiście założyć jedwabną chustkę na głowę, przykryć ją, no i wtedy założyć dopiero, mm, dopiero ciuch. Pewnie niejednokrotnie mogłyście zauważyć takie chustki wiszące w damskich przymierzalniach, właśnie one służą do tego. I jeszcze jedno, co ostatnio widziałam, to możecie użyć na przykład czepka kąpielowego, również założyć na buzię oraz część na włosy, przez co oczywiście ochronicie twarz i będziecie mogły na spokojnie założyć bluzkę czy też golf, nie zostawiając makijażu na naszej odzieży. Stara, dobra i poczciwa gumka do włosów. O rajuniu, ile zastosowań jej, nie tylko do związywania włosów. To jest fantastyczny wynalazek naszych czasów. Także słuchajcie, za pomocą tej gumki oczywiście zwiążemy sobie włosy i będziemy mogły się stylizować nasze fryzury. Natomiast do czego jeszcze możecie wykorzystać tą gumkę? A ja na przykład wykorzystuję do tego, żeby przytrzymać w miejscu rękawy swojej marynarki albo jakiejś bluzki. Bo jak mogłyście zauważyć, w większości moich stylizacji ja mam przeważnie podwinięte rękawy. I o ile w takich sweterkach, w takich golfach, no to te rękawy się trzymają, to na przykład przy marynarkach, które bardzo i to bardzo lubię mieć, w których bardzo lubię mieć wywinięte rękawy, no to taka gumka przydaje się idealnie. Ja mam również takie gumki w ogóle przeźroczyste, które są wykonane z takiej gumy i one się idealnie nadają właśnie do założenia na marynarkę. No i przez to tą gumkę jesteśmy w stanie sobie założyć na rękaw, i po prostu te rękawy nie będą nam zjeżdżały i nasza cała stylizacja będzie wyglądała świetnie. Taką gumkę możemy również zastosować jako dodatkową sprzączkę, na przykład do paska. Bardzo często zdarza się tak, że mamy pasek, który chciałybyśmy założyć na pasie, no ale te paski wówczas są większe, no bo nosimy je na przykład na biodrach. No i wtedy, kiedy zapinamy sobie już na ostatnią dziurkę, to ten pasek nieestetycznie odstaje. Jeżeli nie mamy dodatkowej haftki w tym pasku, to możemy sobie po prostu założyć taką gumeczkę, najlepiej dobrać w tym samym kolorze, żeby ona się nie rzucała w oczy, no i dzięki temu ten pasek nie będzie nam brzydko odstawał. Kolejne rozwiązanie idealne dla kobiet w ciąży i nie tylko, to jest użycie tej gumki do zapięcia na przykład jeansów, które nam się nie dopinają, które są po prostu delikatnie już przyciasne, także wtedy możemy na samym początku ciąży zastosować ten patent z gumką. Ona jest w stanie nam przytrzymać spodnie na miejscu. Jeżeli ten brzuszek nam rośnie i ta gumka nie jest w stanie sobie poradzić z naszymi spodniami, to możecie założyć fantastyczny produkt, który się nazywa BellaBand. Jest to pas ciążowy bezszwowy, który zakładacie na spodnie, które są po prostu rozpięte, w których się nie dopinacie. I ten pas, słuchajcie, jest w stanie Wam utrzymać spodnie na miejscu. Przez co w początkowej fazie ciąży nie musicie inwestować w spodnie ciążowe, tylko po prostu możecie przedłużyć wieczność swoich ulubionych jeansów. Ten pas ma pod spodem silikonową gumkę, która idealnie przylega do naszych spodni, przez co się nie podnosi, nie roluje i zostaje w miejscu, a ten pas tak naprawdę wygląda jak przedłużenie na przykład t-shirtu albo bluzki, którą macie na sobie. Ja używałam BellaBand przez wszystkie swoje ciąże i uważam, że jest to genialne rozwiązanie dla wszystkich kobiet w ciąży. Już od kilku sezonów białe obuwie sportowe nie wychodzi z mody, nie dość, że jest ładne, że fajnie wygląda, to po prostu jest nam wygodnie. Ale co zrobić, żeby utrzymać je w czystości? Jak wiemy, te buty potrafią się dość szybko ubrudzić. Ja sięgam po kuchenne mleczko do czyszczenia przy użyciu starej szczoteczki do zębów. Czyszczę takie buty, delikatnie później ocieram wilgotną ścierką i voilà, obuwie wyczyszczone. Ale również taki drugi patent, który odkryłam niedawno, to możecie kupić magiczną gąbeczkę, ona dostępna jest w Rossmannie, pewnie w innych supermarketach również, natomiast ja taką kupuję w Rossmannie. Teraz nie mam jej, żeby Wam pokazać, bo mi się skończyła, ale ona się nazywa Magiczna gąbeczka i słuchajcie, kiedy ją zwilżymy, ona jest w stanie doczyścić zabrudzenia z wielu powierzchni, także ta gąbeczka kosztuje około pięć złotych w Rossmannie i sprawdza się fenomenalnie, więc jeżeli chcecie sobie sprawdzić, to gorąco polecam. Następnego patentu Mnie moja ukochana ciocia, ciociu, dziękuję Ci za to bardzo. W momencie, kiedy prasujemy ubrania, bardzo często tkanina potrafi się w nieestetyczny i brzydki sposób wyświecić. Żeby tego uniknąć, sięgnijmy po e, zwykłą bawełnianą ścierkę i przez nią prasujmy daną rzecz. To się fantastycznie sprawdza na przykład przy męskich koszulach albo przy jakichś spodniach z takiego bardziej śliskiego materiału. Po prostu ta tkanina wówczas po prasowaniu staje się taka śliska, no i ona się tak świeci nieestetycznie, więc do takiego rodzaju tkanin użyjmy po prostu bawełnianej ścierki. Jeżeli ustawimy moc wysoką na żelazku, to jesteśmy w stanie idealnie doprasować każdą rzecz, mając pewność, że materiał nam się nie wyświeci. Kiedy robimy pranie ręczne, tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby tej rzeczy za bardzo nie wyciskać, wiecie, tak nie skręcać, bo wówczas ta delikatna tkanina po prostu może się zepsuć. Co takiego możemy zrobić, żeby fajnie odsączyć z wody daną rzecz? Najlepiej by było, żebyśmy ten mokry sweter, który na przykład prałyśmy przed chwilą w ręku, delikatnie tak przycisnęły, tak tak delikatnie pościskały i wówczas przełożyły sobie na ręcznik, przykryły drugim ręcznikiem i zaczynamy wtedy rolować. Delikatnie możemy poobijać ten ręcznik. Tym sposobem jesteśmy w stanie usunąć nadmiar wody z naszego swetra. Jeżeli oglądacie mój kanał od jakiegoś czasu, to oczywiście mogłyście widzieć ten patent, kiedy pokazywałam Wam film o tym, jak piorę i pielęgnuję swoje swetry z kaszmiru. Jeżeli jeszcze go nie widziałyście, a jesteście ciekawe, to oczywiście podlinkuję Wam go tutaj powyżej. Skoro jesteśmy już przy praniu, to jeszcze taki malutki patent, który możecie zastosować, żeby uniknąć bleknięcia jeansu. Żeby te jeansy po prostu nam się nie spierały i nie traciły swojego koloru. Do płukania, do ostatniego już cyklu płukania dodajcie pół szklanki octu destylowanego. I już ostatni patent, o którym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, tyczy się biżuterii. W jaki sposób sprawić, żeby nasza biżuteria wyglądała jak nowa, w jaki sposób ją czyścić. Ja tutaj ponownie używam starej szczoteczki do zębów oraz sody oczyszczonej albo na przykład pasty do zębów wybielającej. Biorę sobie taką szczoteczkę, nakładam pastę z sody oczyszczonej oraz wody albo pastę do zębów i szoruję swoje pierścionki, kolczyki albo naszyjniki. To już wszystkie patenty, jakie dzisiaj dla Was przyszykowałam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że skorzystacie z moich porad. Dajcie mi proszę znać w komentarzu poniżej, którą z tych porad słyszałyście po raz pierwszy oraz którą chciałybyście przetestować same. Jeżeli macie jakieś fajne wskazówki i porady modowe, których tutaj nie powiedziałam, to bardzo proszę również podzielcie się z nami w komentarzach poniżej. Jeżeli filmik przypadł Wam do gustu, to bardzo proszę zostawcie po sobie kciuk w górę. To jest zawsze Bardzo motywujące do dalszej pracy oraz jest to taki wskaźnik do tego, jakie filmy po prostu Wam się podobają. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, a ten filmik przypadł Wam do gustu, to zachęcam Was również do subskrypcji. Nie zapomnijcie również zaznaczyć dzwoneczka obok, dzięki któremu YouTube poinformuje Was o tym, że nowy film pojawił się na kanale. Zachęcam Was również do śledzenia mnie na Instagramie, moje konto to Beata Mod, a teraz już żegnam się z Wami serdecznie. Dziękuję bardzo, że byłyście ze mną, no i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!